Witam wszystkich, no przede wszystkim wędkarzy. Dzisiaj na sucho, ponieważ już rybek sporo połapałem w tym sezonie. Pstrągi, samice i samce są już, no, przygotowują się do tarła, samice mają ikrę. Także pomimo, że jeszcze wolno łowić pstrągi, ale ja już swój sezon pstrągowy zakończyłem. I chciałem pokazać dorobek tego sezonu, który wypracowałem. Mogę się tym poszczycić, ponieważ jest to, no, można tak nazwać, mini wersja Explodera, czyli tego uzbrojenia przynęt, które wymyśliłem, automatycznego, przeciwzaczepowego uzbrojenia sztucznych przynęt. Jest to mini wersja, która jest przeznaczona na powierzchnię wody. Na powierzchnię wody do łowienia powierzchniowego. Jest to obrotówka, którą już pokazuję. Jest to tego typu mikro, jeszcze można tą wersję zmniejszyć, ale ja nie chcę omawiać budowy, ponieważ ta budowa jest zastrzeżona i tutaj są pewne rzeczy, które stanowią tajemnicę tego rozwiązania, tylko chcę pokazać, że taka malutka wersja, która tutaj na końcu pomiędzy dźwignią a haczykami ma centymetr, 10 mm ma tutaj rozstawu. Także ona służy do łowienia powierzchniowego, jej waga nie przekracza 1,5 grama i ma ona tutaj taką turbinkę. Ta turbinka pod wpływem ściągania nurtu wody się kręci i na nią złowiłem jelce, klenie, jazie. Lekka przynęta, którą się dociąża ołowiem przelotowym na żyłce z przodu, gramem, śrucinką gramową lub 1,5 gramową, ale tą sprawę dociążenia i pływania jej po powierzchni wody omówiłem w filmie, którego adres jest w opisie pod tym filmem. Także tam polecam zajrzeć w sprawie łowienia powierzchniowego na tego typu przynęty i no, będzie można się zapoznać ze sposobem stosowania tego, bo jak mówię, ta przynęta, no, ona ma 1,5 grama wagi, także jest trudno wyrzucić taką przynętę, zarzucić ją gdzieś dalej, powiedzmy, bez obciążenia. Ona się tutaj tak otwiera, pokażę, o, z minimalnym naciskiem rybki rozwierają się haczyki na tyle szeroko, że Każdego jazia, no nie mówiąc o tych małych jazikach, czy klenia przede wszystkim, no jelce też, ale klenie, tak? Bo klenie są w modzie, klenie są rybą taką najbardziej spinningową, jeżeli chodzi o te mikro przynęty powierzchniowe. I ona też właśnie smuży przy zastosowaniu pewnych dodatków, o których jest mowa w tym filmie, którego adres jest w opisie tego filmu, czyli pod ekranem wyświetlacza tego filmu. I chciałem powiedzieć przy okazji o takiej przynęcie panu Jackowi Kolendowiczowi, który no, twierdzi, że on nigdy, nigdzie w jednym z filmów podał w Szwecji, gdy występował tam jako łowca szczupaków szwedzkich, przedstawił spuna, czyli taką wahadłówkę z hakiem do góry, wtopionym tak jak w podlodówce, z taką przykrywką. Przykrywką na grot haka, która no rzekomo zabezpiecza przed zaczepami. I ten pan Jacek Kolendowicz, redaktor naczelny Wędkarskiego Świata, oświadczył publicznie, bo przedstawił to w filmie, że on innej przynęty bezzaczepowej, przeciwzaczepowej nie zna. Więc dla tego pana pokazuję tą przynętę, żeby wiedział, że takie rozwiązania są, o ile w ogóle to do niego dotrze. Ja przypuszczam, że dotrze, bo taka cenzura, jaka ma miejsce w obszarze moich filmów, to już dawno minęła. Komunizm stosował cenzurę, no teraz też stosuje w inny sposób, ale cenzurowane różnego rodzaju publikacje nie są nigdzie tak, jak moje, jeżeli chodzi w ogóle o wędkarstwo, bo tu muszę to podkreślić, na innych tam, w inne nie będę się zagłębiał. Po prostu jeżeli chodzi o wędkarstwo, to moje rozwiązania, moje pomysły, moja działalność jest bardzo, bardzo starannie cenzurowana i śledzona. Także dla pana Jacka Kolendowicza no tą przynętę pokazuję, żeby wiedział, że takie przynęty są. Pokazuję to na sucho, bo w plenerze no dosyć, ja już nie mam ochoty męczyć tych rybek. To, co złapałem, to złapałem. Ryba nie ma być dla mnie królikiem doświadczalnym, tylko ja mam na tyle szeroką wyobraźnię i doświadczenie, które pozwala mi konstruować takie rzeczy w domu. Także mam nadzieję, że takie przynęty ukażą się na rynku i będzie można na nie łowić rybki, o których wspomniałem. Dziękuję.